Kiciu, ile razy miałem ci mówić, żebyś nie oglądała tych ptaków. One cię tylko denerwują, tak? Po co oglądasz te ptaki? No? Po co oglądasz ptaki? No i Kiciu, warto się tak denerwować? No. No powiedz, warto. Przecież ten ogon ci odleci za chwilę. Hmm? Kiciu. Te ptaki to one tam są, no. Tam sobie latają. Co one mają zrobić, no? A ty się denerwujesz tylko. No. To jest tak, jakbyś chciała oglądać Monikę Olejnik, no. No. Mamusia jak ją ogląda, to też się tak denerwuje. Ale to nie warto. To nie warto tak. Życie jest za krótkie, mówię ci. No. Naprawdę. Zostaw już te ptaki, naprawdę. Teraz nie ma liści i ich widać, jak one tam latają. Ale co, latem było lepiej? Jak nie było ich widać? Gawronków, no. No trudno. Rób jak chcesz.